Witam wszystkie Panie bardzo serdecznie i cieszymy się, że w tak wyjątkowym dla nas dniu jesteście tutaj wszystkie dzisiaj z nami razem.
Miło nam, że w tak szczególnym, wyjątkowym dla nas dniu jest z nami tak dużo linergistek. Ponad 90 osób to powód dla nas do ogromnego zadowolenia. Bardzo wszystkim dziękujemy. Jest nam niezmiernie również miło, że specjalnie na nasze wydarzenie z Niemiec przyjechało do nas tylu wyjątkowych gości.
Witamy bardzo, tak naprawdę to jest dyrektor generalna firmy Long-Time-Liner i współwłaścicielka firmy, Corinne Kuffner. Brawo. Przyleciała też specjalnie tutaj na trening z Państwem najlepszy szkoleniowiec, jakiego znam w Niemczech, Karolina Hoffmann. To ta Karolina. <laughs> I na spotkanie z Państwem też przyleciał, myślę, że najlepszy menadżer, jakiego firma miała w ostatnim czasie. Menadżer, który naprawdę wznosi firmę na wyżyny, firma wchodzi bardzo ostro na cały rynek w świecie, czyli Long-Time-Liner naprawdę no, to pierwsze miejsce będzie bardzo długo utrzymywał. Witamy Oliver Bock. No i oczywiście pan Sławomir Nowak, dystrybutor, ja Magda Bogulak, szkoleniowiec.
To naprawdę już taka czołówka makijażu w metodzie Long-Time-Liner. Myślę, że kto powiedział, że piękno nie może trwać wiecznie? Tak naprawdę perfekcja makijażu tkwi w detalu. Takim detalem niewątpliwie jest makijaż permanentny. Jeżeli jest pięknie zrobiony, jest niewątpliwie wizytówką urody każdej kobiety. Ja myślę, że każda z nas ma ogromny potencjał, ogromną chęć, siłę i wolę działania. Tak naprawdę to my, linergistki, tworzymy piękno każdego dnia. Każdego dnia się rozwijamy, roznosimy to piękno po całej Polsce. Wydaje mi się, że taki udział w sympozjum daje wiele odpowiedzi na nurtujące nas pytania. Myślę, że każda z pań, która wyjedzie po takim sympozjum, będzie miała ogromną wiedzę i wszystkie jej problemy makijażowe zostaną rozwiązane. Myślę, że celem życia jest działanie, dlatego, drogie linergistki, działajcie. Niech wasze zadowolone klientki będą dla was powodem do radości i ogromnej satysfakcji. I pamiętajcie, że makijaż permanentny powinien być dla was ogromną pasją, a tworzenie piękna <clears throat> dla nas wszystkich linergistek powinno być naszą prawdziwą misją.
Das Tolle und das Einzigartige an unserem Kontur-Make-up ist, dass wir aus einer Frau, ohne dass sie viel dazu tun muss, also sie legt sich einfach nur 3 oder 4 Stunden auf die Liege und hinterher ist sie wunderschön.
Marka Long-Time-Liner jest wysoką marką. Jesteśmy na rynku w czołówce w Europie i nie potrzeba za dużo paniom wnosić wkładu w urodę, bo my się tym zajmujemy.
Das heißt, hinterher muss sie nichts mehr machen, sie hat tolle Augenbrauen, tolle Lidstrich, tolle Lippen, ohne dass sie einen persönlichen Aufwand hat.
My pani stwarzamy piękno w ciągu 3 godzin. Pani jest pomalowana permanentnym makijażem na trwałym. Przez 3 godziny wygląda super i pięknie.
Und das ist das ganz Tolle, das ist wie ein Zauberwerk, dass man einfach sagt, okay, was hole ich aus einer Frau, die sich vielleicht schwer tut zu schminken oder die keine Lust hat, sich jeden Tag zu schminken, was hole ich raus, dass ich die in 3 Stunden dauerhaft verschönere.
Staramy się wydobyć z każdej kobiety to, co najlepsze. I pani w ogóle już nic nie musi później robić, jest piękna w dzień i w nocy, ma trwałe kreski, brwi i usta. I w ciągu 3 godzin po prostu jest efekt wow.
Jolanta Skąpska, jestem z Radomia i przyjechałam tutaj, pomimo że makijaż wykonuję od 10 lat, ponieważ zawsze można skorzystać z czegoś nowego, mieć jakieś nowe informacje, wiadomości i tak też stało się tym razem. Największą nowością jest metoda Eye Wake Up, czyli takiego rozświetlania oka. No i to rzeczywiście robi wrażenie.
Dzień dobry, nazywam się Monika Regucka, jestem linergistką Long-Time-Liner z Wrocławia. Każde sympozjum daje nam zawsze coś nowego. No, przede wszystkim jest to spotkanie z innymi linergistkami, które mają swoje doświadczenia i wymieniamy się nimi. Jest to bardzo sympatyczne, ponieważ takie nawet same rozmowy w kuluarach są bardzo pouczające. No, ćwiczenia pod okiem fachowców i profesjonalistek. Ja kocham to, co robię, więc no, sprawia mi to bardzo dużo radości, sprawia mi to dużą przyjemność, także ja no, nie ma lepszego połączenia niż pracować i robić na co dzień to, co się kocha.
Dzień dobry, jestem Urszula Kostecka, przyjechałam z Brzegu Dolnego i pracuję 7 lat już na tej firmie i uważam, że nie zawiodła mnie i myślę, że będzie dalsza taka współpraca. Codziennie coś nowego poznajemy, uczymy się ciągle. Jest to, myślę, że dzisiaj nową linię, którą żeśmy poznały, Eye Makeup, jest to takie rozświetlenie oczu. Myślę, że to dopiero wejdzie, jest to nowe w Niemczech, ale my już to dzisiaj mamy i to jest fajne.
Nie jest to takie proste, jak się wydaje.
Dermy są bardzo dobre do praktyki. Derma. Tak, to jest taki specjalny materiał, na którym się bardzo trudno pigmentuje.
Imitujący skórę, tak?
No teoretycznie, ale na skórze jest łatwiej.
Dlatego też tutaj wykonuję to na kartce, ponieważ nigdy tego nie robiłam wcześniej na osobie.
A co to jest stelaż?
Stelaż to jest taka jakby wstępny zarys brwi, na którym się potem opieramy.
No nie ma lepszego połączenia niż pracować i robić na co dzień to, co się kocha.